Witajcie! Święta wielkanocne już coraz bliżej i podobnie jak przed kilkoma laty postanowiłem przygotować dla Was zestawienie najciekawszych easter eggów umieszczonych w grach wideo ostatnich lat. Mam nadzieję, że tak jak w roku dwa tysiące trzynastym, tak i teraz ten materiał przypadnie Wam do gustu i będziecie się bawić przy nim równie dobrze jak ja przy jego tworzeniu. A teraz już nie przedłużając, zapraszam do oglądania. Zaczynamy od niespodzianki umieszczonej w Assassin's Creed Unity. Aby do niej dotrzeć, udajemy się do siedziby skrytobójców, w miejsce, w którym siedzi asasyn czytający książkę. Teraz wystarczy tu chwilę postać w oczekiwaniu na koncert. Pozostając w temacie, przed wami jeden z najciekawszych finisherów zawodnika Bo' Rai Cho z Mortal Kombat Unchained na P S P. Kolejne miejsce zajmuje Just Cause trzy z bardzo interesującym przedmiotem, który możemy znaleźć dokładnie w tym miejscu na mapie. Gdy już się tam udamy, za pomocą linki przypinamy się do skały, by dotrzeć na urwaną półkę. Tu znajdziemy tajemniczy pistolet na balony. Za jego pomocą możemy pompować ludziom głowy, choć musimy uważać przy tym, by zbyt wysoko nie odlecieli. Podczas przechodzenia dodatku The Following do Dying Light możemy gdzieniegdzie natknąć się na dziwnie wyglądające kamienie. Najlepiej szukać ich w nocy, ponieważ świecą w ciemnościach. Gdy uda nam się skompletować wszystkie piętnaście, idziemy do tej lokacji, po czym wchodzimy przez otwór w dachu na strych. Na podłodze znajdziemy symbol, w którego kluczowe miejsca wkładamy znalezione skały. Teraz wystarczy poczekać do nadejścia nocy.
Hello, hello, mister. Wow, hello. What you got inside? Yes, hello, hello.
Następna ciekawostka pochodzi z gry Battlefield Hardline. Jak prawie wszystkie umieszczone w Battlefieldach, wymaga od nas sporo zachodu, by ją odpalić. Najpierw na mapie Breakpoint musimy zniszczyć wszystkie toalety. Gdy już to zrobimy, w piwnicy z beczkami wina, wysadzając jedną z nich w okolicy dziury w ścianie, odnajdziemy przycisk. Jeśli udało nam się rozwalić wszystkie muszle, powinien świecić się na zielono, sygnalizując, że możemy go użyć. Teraz po przejściu przez owy wyłom w ścianie otworzy nam się nowe pomieszczenie z zabawką dinozaura. Podchodzimy do niej i jej używamy. Dostaniemy za to Gator Rustler Patch. Ekwipujemy go i udajemy się na mapę Everglades. Tutaj musimy zebrać cztery oskurowane króliki, służące nam za przynętę. Gdy skończymy, możemy nareszcie przejść do finalnego zadania nakarmienia Champiego. Nie tylko wielkie tytuły mają swoje sekrety. W Trials Fusion na torze Park and Ride znajduje się boisko tenisowe. Jeśli zatrzymamy się na nim podczas rozgrywki, odpali nam się minigierka z pingwinem w roli głównej. Wszyscy fani czwartego Battlefielda będą zapewne kojarzyć tego easter egga. Swego czasu było o nim dość głośno w sieci. Aby go uruchomić, musimy na mapie Nansha Strike udać się w dziesięcioosobowym zespole do samotnej boi położonej dokładnie tu. Teraz wystarczy, że chwilę zaczekamy. Polskie Dying Light po raz drugi pojawia się w moim zestawieniu. Tym razem niespodzianka ukryta jest w wersji podstawowej gry. W tym miejscu na mapie znajduje się komin inny od wszystkich, w którego środku jest zielona rura. Wskakując na niego wchodzimy z nim w interakcję i naszym oczom ukazuje się sekretny poziom wyciągnięty żywcem z Mario Brosa.
Pozostając dalej w klimatach survival horroru, w trzecim rozdziale dodatku The Consequence do Evil Within możemy znaleźć automat z napojami Brain Energy. Gdy do niego podejdziemy i zapukamy dokładnie piętnaście razy, a następnie udamy się w lewo w kierunku noworocznego obrazu, naszym oczom ukaże się intrygująca dziura w ścianie. Patrząc w nią ujrzymy taki oto widok.
You've got to be kidding me.
Pierwsze miejsce zajmuje szalony easter egg z gry Gears of War trzy. Żeby do niego dotrzeć, musimy uruchomić grę na poziomie Insane i zagrać w pierwszą część czwartego aktu. Tu nie dotykamy żadnego ze spopielonych ludzi. Będąc w kryjówce Gryfina, w małym pomieszczeniu po prawej stronie będzie kurczak, którego wystarczy, że pogłaszczemy. Teraz, gdy wyjdziemy ponownie na zewnątrz, znajdziemy samochód, na którym będzie pudło z amunicją. Podchodząc do niego, całość spadnie ze skarpy. Podobnie będzie ze skrzynią na torach i tą leżącą na wieży ze śmieci, choć tej ostatniej musimy nieco pomóc. Po wykonaniu opisanej sekwencji nareszcie nadszedł upragniony finał. Powiem jeszcze tylko, że broń, którą dostajemy, nie jest zwykłą pukawką, o czym z pewnością szybko się przekonacie. I na tym kończę tegoroczne zestawienie najlepszych easter eggów umieszczonych w grach wideo. Mam nadzieję, że ten materiał się Wam spodobał i będziecie czekać na przyszłoroczną edycję. Dajcie znać w komentarzach, jakie niespodzianki Wam najbardziej przypadły do gustu w ostatnim czasie, a ja na tą chwilę się z Wami żegnam, trzymajcie się, cześć!